Masz dość bezsensownego skakania po dziesiątkach różnych AI, żeby znaleźć tego jedynego, który faktycznie potrafi coś ogarnąć? GPT, Claude, Gemini, każdy mówi, że jest najlepszy, a ty i tak kończysz bardziej zagubiony i zirytowany niż na początku. Brzmi znajomo? Przestań marnować czas i sprawdź coś, co naprawdę rozgryzie ten chaos. LMArena, bo o niej mowa, to prawdziwa arena zmagań sztucznej inteligencji. Wystarczy zadać jedno pytanie, aby kilkanaście modeli AI odpowiedziało na nie jednocześnie. W kilka chwil zobaczysz, która odpowiedź wyraźnie deklasuje pozostałe. Koniec z żmudnym przeglądaniem dziesiątek stron i logowaniem się do każdego serwisu osobno. Dzięki temu narzędziu wszystkie odpowiedzi gromadzone są w jednym, przejrzystym miejscu. W zaledwie minutę dowiesz się, które modele AI są prawdziwymi królami tej rywalizacji, a które dopiero aspirują do tego miana. Niezależnie czy chodzi o generowanie żartów, tworzenie grafik czy pisanie kodu. Co ważne, platforma jest całkowicie darmowa, bez ukrytych opłat czy ograniczeń. LMArena działa transparentnie, prezentuje wyniki jasno i obiektywnie, pokazując, który model faktycznie dominuje. A więc w wyszukiwarkę wystarczy wpisać LMArena i kliknąć w pierwszy link i zalogować się na swoje konto. Albo zarejestrować, jeśli korzystasz z platformy po raz pierwszy. Plusem tej strony, mimo że jest po angielsku, jest to, że ma bardzo przejrzysty i intuicyjny interfejs. Serio, nie wiem jak wy, ale gdybym miał sobie wyobrazić typową stronę AI, to wyglądałaby właśnie tak. Przechodząc do konkretów, mamy tutaj trzy opcje. Pierwsza to Direct Chat, gdzie możemy porozmawiać z konkretnie wybranym modelem z listy, a jak widzicie, jest z czego wybierać. Druga opcja to Battle. Pozwala porównać dwa losowe modele naraz. Na przykład wpisuję prośbę o napisanie krótkiego maila, w którym polecam swoje usługi koszenia trawy. W tym przypadku czat po prawej wygenerował bardziej rozbudowaną odpowiedź. A był to ten model. I tak dalej można te rozmowy ciągnąć. Trzecia opcja to Side by Side. To w praktyce to samo co Battle, tylko tutaj sami wybieramy, które modele mają ze sobą rywalizować. Na przykład GPT i Grok. Jeśli chodzi o zastosowania, to jest tego sporo. Kodowanie. Programiści mogą sprawdzić, jak różne modele radzą sobie z zadaniami programistycznymi. Możesz poprosić o fragment kodu w Pythonie albo rozwiązanie problemu algorytmicznego i porównać, która odpowiedź jest dokładniejsza lub bardziej efektywna. Grafika i projektowanie. Możesz zapytać na przykład: opisz koncepcję grafiki promocyjnej dla produktu, albo wymyśl pomysł na logo. Tworzenie tekstów. Copywriterzy i twórcy treści mogą porównywać style pisania modeli. Na przykład mail reklamowy, artykuł na bloga czy podsumowanie tekstu. LMArena sprawdzi się też przy tłumaczeniach, odpowiadaniu na pytania z wiedzy ogólnej, rozwiązywaniu problemów logicznych czy generowaniu kreatywnych pomysłów. W praktyce możesz testować to, co jest dla Ciebie aktualnie ważne. Tak naprawdę ogranicza Cię tylko i wyłącznie Twoja wyobraźnia. Od analizy danych po kreatywne pisanie i naukę języków. A to tylko przykłady, które przyszły mi teraz do głowy. No ale dobra, nie wyłączaj jeszcze filmu, bo mam dla Ciebie ostatnią rzecz do pokazania.
Ranking, a właściwie rankingi. Znajdują się tam zbiory ocen użytkowników, którzy porównywali konkretne modele, czyli robili dokładnie to, co my przed chwilą. Każdy znajdzie tu coś dla siebie. Pisanie, edycję obrazów, research i inne kategorie. Rankingi są aktualizowane na bieżąco, a nowe modele są cały czas dodawane. Więc myślę, że warto to śledzić.